Dzień dobry Państwu. W tych jakże pięknych okolicznościach przyrody zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Buzzer i spółka na falach krótkich. Do nagrania tego odcinka zbierałem się bardzo długo, przygotowywałem materiały, ale niestety życie dopisało ciąg dalszy, którego nikt sobie nie życzył. Znajduję się w takim miejscu, ponieważ właśnie tutaj doskonale było słychać stacje, o których dzisiaj opowiem. Dzięki temu, że odbiornik jest zainstalowany w takim miejscu, gdzie nie ma zakłóceń radioelektronicznych i można było zainstalować tutaj anteny o fali bieżącej skierowane w interesujące nas miejsce globu oraz można było zainstalować te anteny w taki sposób, żeby na interesujących nas, nas pasmach zachowały możliwie dobry stosunek sygnału do szumu. Mogliśmy odsłuchiwać, obserwować komunikację, której nie dało się w ogóle odebrać w dużych miastach. Fragmenty nagrań, które Państwo usłyszycie w tym odcinku, były praktycznie nieczytelne w Warszawie, a inny odbiornik zainstalowany na południe od Krakowa również sobie z nim nie radził z racji na lokalne zakłócenia od zasilaczy impulsowych w okolicy. Tymczasem tutaj w okolicy nie ma nic. Rosnące napięcie między Ukrainą i Rosją było widoczne już od dłuższego czasu, zwłaszcza na falach krótkich.
Как скакали, как брехали, в обед голосовали, да брехали, наконец и к вам пришел.
Ты хуесос ебаный, блядь. Ты посмотри, блядь, что ваше правительство творит. Уже ромбики отменили в армии, блядь.
Вы же любите Советский Союз.
Идиот, сидишь там где-то в колхозе в каком-нибудь ебучем, блядь.
Придурки, вот, ну вы же любите Советский Союз.
Te dyskusje bardzo mocno przybrały na sile w okolicach świąt Bożego Narodzenia.
У тебя питерская фашистская российская свинья. Мы тебе привет передаем. От финнов. Питерская залупоголовая пи***ская скотина Путина хуйла.
Wszystko zaczęło się zmieniać w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy nasłuchowcy zauważyli pojawienie się stacji, które całą dobę nadawały jakieś komunikaty cyrylicą non-stop. Te stacje najwyraźniej były związane z jakimiś ćwiczeniami wojskowymi i tak szybko jak się pojawiły, tak szybko i znikły. Nasłuchowcy czujnie zbierali nagrania, zapisywali aktywność takich stacji, ale się uspokoili, gdyż rzeczywiście były to ćwiczenia wojskowe i rzeczywiście stacje, które wtedy były aktywne, są od lat znane od te, z tego, że pojawiają się podczas ćwiczeń wojskowych. Są po prostu aktywne. Świat odetchnął z ulgą, a przynajmniej świat nasłuchowców, którzy słuchają na falach krótkich. Zmiany szły jednak dużo dalej. piątego stycznia buzzer zmienił marker. Zamiast typowego brzęczenia pojawił się jeden ton, potem kilka tonów, ale za jakiś czas sytuacja znowu wróciła do normy i wszystkie stacje z tej samej bajki, czyli buzzer i spółka, nadawały komunikaty tak jak przedtem i w zasadzie nic szczególnego się nie działo.
Podwójny sygnał markera wynika z faktu, że Buzzer jako poważna stacja jest nadawana z przynajmniej dwóch ośrodków i czasami następuje przełączenie między tymi ośrodkami. I właśnie to obserwowaliśmy przed chwilą. Z kolei trzeci sygnał, ten najdziwniejszy, jest dowodem na to, że istnieje przynajmniej jedno centrum nadawcze, które sygnał markera generuje lokalnie i jest on inny od tego, który obserwowaliśmy do tej pory. Prawdziwie niepokojące sygnały pojawiły się w drugi weekend lutego, gdy nasłuchowcy odebrali przede wszystkim powiadomienia dotyczące transportów krwi do szpitali polowych. Jak wiadomo, krew ma krótki termin przydatności, zwłaszcza w takim szpitalu polowym, a zatem wiadomo było, że coś będzie na rzeczy. Drugi komunikat był nieco bardziej niepokojący. Odebrany został dwudziestego trzeciego lutego w okolicach godziny piętnastej. Oto ten komunikat.
Кинжал девяносто восемь, я Марс двадцать один. Где твое должностное лицо? Когда будет вынос к рабочему месту? Прием.
I wtedy nadszedł ten dzień. To dwudziestego czwartego był lutego, poranna zrzedła mgła. I od tego czasu stacje P I P, Buzzer i Squeaky Wheel przestały nadawać komunikaty w formacie monolit, nadając jedynie, i to też nie wszystkie, typowe sygnały czujności według tego samego wzorca znanego nasłuchowcom już od lat. Uwaga nasłuchowców skupiła się na stacjach niższego szczebla dowodzenia i można tam było usłyszeć bardzo dużo informacji.
Буран, Буран, я Снег ноль два, прием. Снег ноль два, я Буран, прием. Буран, я Снег ноль два. Стою в район Барса, в район Барса. Нужна срочно заправка, срочно заправка. Техника встает на дороге, срочно заправка. Я Снег ноль два, прием.
Nie minęła nawet doba i mogliśmy zaobserwować zjawisko walki elektronicznej, czyli wprowadzeniu celowych zakłóceń w łączności przeciwnika. Oto przykład takiego nagrania.
Да ни хрена ты не услышишь, блядь, уё, ушлепок ты конченый. Вам пизда, вам здесь житья на, на этой частоте не будет. Вообще вырубайте радиостанции, сдавайтесь в плен. Русские, сдавайтесь. Правильно, я, я не заебался, сынок, я уже четвертые сутки с вами воюю. И я насрал на вас, уже пятые пошли, вернее. Пидорасы вы конченые. Что, песню включить? Не, пацаны, я песню включал вчера, я был добрый, а сегодня я очень злой. За выпущенные вами ракеты, блядь, вам пиздец. Могу включить гимн Украины, изучай украинский язык. Тебе его еще придется петь в лагерях. Россияне, сдавайтесь, пока еще живы. Пока еще живы, реально сдавайтесь. Иначе вам пиздец.
А мудрец Яказия, прием. А мудрец Яказия, радио для обреза. Радио для обреза, пожалуйста, примите ему, передайте, я его совершенно не слышу. Прием.
Walka elektroniczna okazywała się dość skuteczna. Wynikało to z faktu, że strona rosyjska w znaczącej większości korzystała z technologii analogowych, jeszcze rodem z dwudziestego wieku, natomiast ich przeciwnicy mieli narzędzia, które wykorzystywały urządzenia definiowane programowo, które działają szybciej, analizują bardzo szeroki zakres widma i, mówiąc obrazowo, urządzeniem analogowym nie ucieknie się poprzez szybką zmianę częstotliwości roboczej. Rosjanie uciekli się do ciekawego fortelu, mianowicie udawali, że mówią po polsku. Oto to nagranie.
Przeciwnik prowadzi gęsty ogień, nie mogę rozwinąć sukcesu. Odbiór!
Лима, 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 я X-ray, X-ray, X-ray. Слыхом на четыре баллы. Слыхом на четыре баллы. Як мне слыхать? Як мне слыхать? Odbiór.
November, November, November. Ja Delta, Delta, Delta. Słycham na pięć bal. Słycham na pięć bal. Słycham na pięć bal. Zgrupowanie ataku lotniczego jest ujawnione. Odbiór!
Jak bardzo skuteczne było to przeciwdziałanie? Na początku troszkę, ale dosyć szybko wojska walki elektronicznej zorientowały się, że mają naprawdę do czynienia z Rosjanami, którzy czytają teksty z kartki. Z kolei na buzzerze obserwowaliśmy bardzo ciekawe zakłócenia.
Oprócz piratów radiowych obserwowaliśmy zakłócenia, które były emitowane przez stacje klasy profesjonalnej. Tym razem była to muzyka. Zresztą jeden z operatorów wojny elektronicznej wspominał o puszczaniu muzyki. Prawdopodobnie dotyczyło to właśnie podobnych emisji. To, na co zwróciłem Państwu uwagę, to nie jest sama muzyka, gdyż jest ona typowa dla końca lat dziewięćdziesiątych, zarówno w formie muzycznej, jak i tekstu. Natomiast proszę zwrócić uwagę na profesjonalny charakter sygnału. Tego nie da się wyemitować za pomocą amatorskiej radiostacji za kilka tysięcy złotych, wyposażonej nawet w dodatkowy wzmacniacz o mocy powiedzmy kilowata czy dwóch. To jest sygnał klasy profesjonalnej stacji nadawczej. Z racji na możliwe zakłócenia, wojska łączności wprowadziły równoległą transmisję komunikatów nadawanych przez buzzera. Są one nadawane telegrafią na dodatkowych częstotliwościach takich jak pięć zero dziewięć sześć, sześć trzy trzy zero, sześć osiem jeden zero, siedem jeden dziewięć sześć oraz siedem cztery dziewięć zero kiloherców. Gdy nic tam nie nadają, nic tam się nie dzieje.
Николай, Женя, Татьяна, Иван. Николай, Женя, Татьяна, Иван. пятьдесят, ноль семьдесят. Борис, Ульяна, Роман, Ольга, Константин, Анна, Роман, Павел. восемьдесят семь, тридцать, двадцать, сорок восемь. Николай, Женя, Татьяна, Иван. Николай, Женя, Татьяна, Иван. пятьдесят, ноль семьдесят. Борис, Ульяна, Роман, Ольга, Константин, Анна, Роман, Павел. восемьдесят семь, тридцать, двадцать, сорок восемь. Прием.
Gdy przejrzymy materiały na temat Buzzera publikowane w serwisie YouTube, zauważymy, że większość z nich to są albo nagrania odbioru tej stacji w różnych miejscach, za pomocą różnych odbiorników i anten, albo clickbaitowe prezentacje, które niewiele wnoszą do wiedzy na temat tej stacji. Niektóre filmy z tej drugiej grupy kreują dziwne, przerażające scenariusze, daleko odbiegające od realiów, które można sprawdzić. Wśród pozostałych filmów o węzłach łączności da się znaleźć prawdziwe ciekawostki, takie jak archiwalia z okresu Układu Warszawskiego, w tym materiały z prawdziwego węzła radzieckich wojsk o kryptonimie Raniet, zlokalizowanego w dawnej Niemieckiej Republice Demokratycznej. Centralne węzły łączności były wyposażone w dużą liczbę różnych urządzeń nadawczych i odbiorczych. Integralną częścią takich węzłów były centrale telefoniczne. Oto przykład jednej z nich, jest nawet skrzynka badaniowa, odpowiednik tej, o której już opowiadałem na moim kanale. Na YouTubie można znaleźć także amatorskie filmy z czasu świetności podobnych węzłów. Oto przykład aparatowni części odbiorczej węzła Frunze, czyli jednostki numer dwa zero dwa siedem, jest to film z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. Są materiały ze świeżo zdemontowanego węzła łączności. Nie ma tu już nadajników, ale jest pozostała część wyposażenia i przetrzebiony magazyn części zamiennych. Są także materiały propagandowe Wojsk Łączności Północno-Kaukaskiego Okręgu Wojskowego. Przyjrzyjcie się Państwo uważnie stosowanym tam masztom i antenom. Są takie same jak te, które zobaczycie później. Zresztą węzły łączności były dość podobne, typowe. Na terenie dawnego Z S R R było ich sporo. Oto jedne z najnowszych ujęć pochodzą z dwa tysiące czternastego roku, ale sprzęt odbiorczy na fale krótkie nadal pochodzi z poprzedniej epoki. Moją uwagę przykuła wycieczka do opuszczonego i zdemolowanego centrum w Powarowie. Jak wspomniałem w poprzednich odcinkach, to właśnie tam rezydował węzeł łączności, który był odpowiedzialny za emisję sygnału buzzera. Była to jednostka wojskowa numer cztery cztery sześć osiem cztery. Wśród ciekawych materiałów pozostawionych przez wojsko, szperacze znaleźli na przykład opis procedur kontrolnych, co jest bardzo interesującym materiałem, gdyż rzuca światło na detale pracy zarówno jednostki, jak i działającego tam sprzętu. Znaleziono także spis wniosków racjonalizatorskich, dziennik korespondencji oraz dokumenty związane z testowaniem różnego sprzętu. Dokumenty były datowane na początek lat osiemdziesiątych. W tym materiale pokazano ciekawy dokument opisujący testy nowej anteny W G P S przeznaczonej do łączności krótkiego zasięgu w ramach systemu o kryptonimie Piryt.
Z innych dokumentów wynika, że taka sama antena była wprowadzona do użycia w siedemdziesiątym drugim węźle łączności Północno-Kaukaskiego Okręgu Wojskowego. Materiał podpisał pułkownik inżynier Siemionow, dowódca jednostki dwa pięć osiem siedem jeden, czyli Centralnego Instytutu Naukowo-Badawczego Łączności, zlokalizowanego w Mytyszczach pod Moskwą. To bardzo ciekawa jednostka. Jej ludzie mają na koncie ważne patenty w dziedzinie radiotechniki, w tym radziecki patent numer osiemnaście czterdzieści czterdzieści dwa jeden A jeden na urządzenie odbiorcze odporne na zakłócenia. Prześledzenie ludzi, którzy stoją za tymi patentami, również przynosi ciekawe wnioski. Inne materiały racjonalizatorskie znalezione w Powarowie to narzędzie do pomiaru dielektryków, układy zdalnego sterowania oraz panele zarządzania urządzeniami, a także układ stabilizacji napięcia siatki drugiej w obwodzie końcowym pracujący na dwóch lampach G U osiemdziesiąt jeden M. Lampy te są doskonale znane także wśród polskich radioamatorów krótkofalowców. Jak widać, jednostka ta w latach osiemdziesiątych pracowała bardzo intensywnie. Wróćmy do samego buzzera. Jego sygnał jest nadawany z centrum nadawczego zlokalizowanego na północ od Narofomińska. Jeśli pojedziemy na północ ulicą Kubińskoje Szose, dotrzemy do skrzyżowania, na którym można skręcić w prawo w kierunku ośrodka Leśna Polana. Nie da się jednak tam dalej wjechać, bo ośrodek znajduje się za bramą. Możemy jednak obejrzeć ten obszar na zdjęciach satelitarnych. Za ukrytym w lesie osiedlem znajduje się ogrodzony teren jednostki wojskowej. Jest to sześćdziesiąty dziewiąty węzeł łączności, centrum komunikacyjne o kryptonimie Iskra. Jednostka ta dysponuje dość rozległym polem antenowym. Widoczne są budynki nadajników oraz obsługi, a także plac manewrowy i garaże. Rozdzielczość zdjęć satelitarnych nie wystarczy do dokładnego określenia używanych tam anten, ale znacząca część węzłów łączności była budowana bardzo podobnie. Zatem można przyjąć, że przynajmniej część wyposażenia jest podobna jak w przypadku węzła w Kerromassive, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Podobnie jak w przypadku Kerromassive, w okolicy węzła Iskra znajduje się sporo terenów wojskowych używanych dawniej i obecnie. Wspomniałem już o siedemdziesiątym drugim węźle łączności Północno-Kaukaskiego Okręgu Wojskowego. Otóż tę jednostkę można obejrzeć na Street View. Jeśli zaczniemy szperać po Rostowie nad Donem i okolicach, znajdziemy ulicę, która nazywa się Zrieliczna, czyli Widowiskowa. Na końcu tej ulicy znajduje się budowa, której pilnuje cieć, ale jest także brama z czerwoną gwiazdą i zasieki. Jak widać, jednostka wojskowa jest pilnowana, ma zasieki, szlaban i budkę strażnika. Zajrzyjmy zatem do tej samej jednostki od tyłu. Pojedźmy tą ulicą w innym kierunku. Widać już anteny centrum nadawczego, są to w miarę aktualne zdjęcia, pochodzą z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A gdyby tak można było podjechać niedaleko tej tak pilnowanej jednostki i przejść się po jej polu antenowym? Otóż, proszę Państwa, można to zrobić właśnie na Street View.
Pole antenowe znajduje się za zniszczonym przez czas płotem. Na identycznych masztach jak w Kerro Massif znajdują się dipole klatkowe o różnych długościach ramion. Tych anten jest kilka. Dipole są zasilane napowietrzną linią symetryczną podwieszoną na izolatorach. Konstrukcje wsporcze dla linii zasilających są wykonane w postaci niewysokich bramek. Od bramki w górę do ramion dipola wiedzie taka sama linia symetryczna. Podjedziemy bliżej do tych konstrukcji. Linie są prowadzone na izolatorach wsporczych, konstrukcja jest bardzo solidna. Do każdej z anten prowadzą dwa przewody linii symetrycznej, zatem cała sieć połączeń staje się dość gęsta. Linie są prowadzone na tyle wysoko, że pod nimi bez problemu przejeżdża samochód osobowy. A oto jedna z prostych anten wykonanych do pracy w wąskim zakresie częstotliwości roboczych. Jest to dipol powieszony jako odwrócone V, końce ramion w kierunku gruntu. Jak widać, kontrola dostępu jest tutaj dość iluzoryczna. Zaiste ciekawa jest koncepcja jednostki radiołączności wojskowej, pilnowanej od frontu, ale niezabezpieczonej w ogóle od strony anten, niezbędnych przecież do jej pracy. Właśnie ta jednostka nadaje sygnał stacji The Pip, siostrzanej do tak popularnego Buzzera. Sygnał tej stacji wieczorami słychać na amatorskim paśmie osiemdziesiąt metrów na częstotliwości trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt sześć kiloherców.
Восьмерка Семен, единица Щука. Восьмерка Семен, единица Щука. Сорок шесть, четыреста шестьдесят три. ЕО Токрок. Двадцать девять, сорок три, девяносто семь, тридцать два. Сорок шесть, четыреста шестьдесят три. Иван Краткий. Ольга, Татьяна, Ольга, Григорий, Роман, Ольга, Григорий. Двадцать девять, сорок три, девяносто семь, тридцать два.
W ten sposób poznaliście Państwo historię i teraźniejszość stacji nadawczych, które były owiane mgłą tajemnicy i wokół których narosło sporo mitów. Słyszane przez radio sygnały pochodzą od sieci wojskowej radiołączności, razem z mniej lub bardziej dziwnymi zakłóceniami.
Не слушает и горя мало, кушает и краше стала. Ой, Люба, Украина, мати моя.